Mówiłeś przed chwilą, że młodość, młodość, ale jak przychodzi co do czego, to w finale tylko ten starszy mistrz.
No doświadczenie w finałach takich dużych imprez ma bardzo ważną rolę i pokazuje. No, chłopaki, Konrad i Michał muszą nabrać doświadczenia i to będzie procentować w przyszłości. No dobrze, że tu byli, dobrze, że wystartowali i to zaprezentuje w przyszłości. Naprawdę rzadko komu udało się być w trzech finałach olimpijskich. No. Naprawdę pchałem ze wspaniałymi, wielkimi mistrzami, ich tu nie ma. No zostałem tylko ja niestety. No nie można mieć wszystkiego, to nie w tym sporcie. Tu jest taka duża konkurencja, że no cóż, idzie wymiana i już. No. I są nowi, i pchają daleko, i pchają mocno, i wygrywają medale. No jak było te 21-20, ale ja nie byłem dzisiaj na tyle. No nic mi się tam nie składało na taki wynik i no i niestety, także
A skąd się wzięło tyle spalonych rzutów? To jednak stres?
nie mam stres, Boże drogi, no technicznie to było słabo, no dlatego stąd się brały. Potem walczyłem, szedłem w tej drugiej części, szedłem już wszystko, co miałem i też paliłem, także no dwa się udało utrzymać i tyle. Coś się nie, o Jezus Maria, ja nie jestem jakiś sentymentalny, żebym wielkie, no wiadomo, no to jest pewien wspaniały okres mojego życia, który ja teraz będę zamykał i no i było świetnie, no i na rozpamiętywanie <laughs> będę miał resztę życia, ale teraz ja chcę to skończyć fajnie, tak jak przez całą karierę to sobie radziłem, że no mieć z tego radość, no. Tak samo chcę skończyć. Będę kandydował, na razie wiecie, no, praca u podstaw. Najpierw będę kandydował na prezesa Mazowieckiego Związku Lekkiej Atletyki, potem będę kandydował do zarządu, a i czy mi się uda w ogóle dostać, to pokaże czas i co ja w ogóle będę robił. No chciałbym zostać...
Jakie marzenie, jakie tutaj, co byś chciał?
Jakie marzenie? <laughs> Ja nie mam marzeń. Ja marzenia swoje zrealizowałem w sporcie wyczynowym, a pozostałe marzenia to ja mam normalne jak każdy człowiek, szczęśliwa <laughs> rodzina, zdrowe, fajne życie i tak zamierzam to dalej sobie klecić.
Ale jeśli będziesz kandydował, to co chciałbyś poprawić w polskiej lekkiej atletyce? Jakie miałbyś cele?
No, mamy dobry czas, fajnie się rozwijamy, ale to wszystko, to nad tym trzeba pracować, żeby to wszystko zataczało coraz szersze kręgi, żeby No to wszystko po prostu dalej się harmonijnie rozwijało, no nad tym trzeba pracować. Mamy dobry czas, mamy gwiazdy, mamy młodzież, ale chciałoby się więcej, chciałoby się, żeby ta lekka atletyka wracała do tych zasobów ludzkich, które miała kiedyś. No, pierwsze igrzyska oczywiście nauka, drugie no super niespodzianka i wspaniały, chyba najlepszy w moim życiu start. Po 4 latach wielki powrót i obrona tytułu. No i teraz pożegnanie co najmniej godne.